Dzień dobry, witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Wójta, Pana Zastępcę, Pana Sekretarza, Panią Skarbnik, witam serdecznie Panie i Panów Sołtysów. Otwieram 20. sesję Rady Gminy Czarna. Proszę Państwa o potwierdzenie obecności. Dziękuję. 14 radnych obecnych, stwierdzam kworum. Przechodzimy do realizacji porządku obrad. Czy są jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przystępujemy zatem do przyjęcia protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy Czarna. Protokół został podpisany, nie wpłynęły żadne uwagi. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie protokołu z sesji 19? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 14 głosów za. Protokół przyjęty jednogłośnie. Kolejny punkt dzisiejszych obrad to sprawozdanie międzysesyjne wójta gminy. Proszę pana Józefa Pateka o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że sesja była niecałe 2 tygodnie temu, więc nic takiego się nie wydarzyło, poza tym, że pracowałem nad autopoprawką do projektu budżetu, któryście Państwo na wspólnym posiedzeniu komisji zaopiniowali. I oczywiście zostały przygotowane także uchwały, które Państwu przedstawiłem do porządku.
Dziękuję panu wójtowi. Punkt czwarty to jest zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy zatem do realizacji punktu piątego dzisiejszych obrad, to jest podjęcie uchwał. Pierwszy projekt to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wykup gruntów w miejscowości Stara Jastrząbka. Omówiony on został na wspólnym posiedzeniu komisji przez pana wójta, uzyskał pozytywną opinię tychże komisji. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt to jest projekt w sprawie wyrażenia zgody na wykup gruntów w miejscowości Czarna, również przedstawiony Państwu. Proszę Panu Wójta.
Jeszcze tak, dwa zdania. Szanowni Państwo, od druga, trzecia, czwarta i piąta i szósta uchwała to dotyczy tego samego obszaru ulicy Słonecznej, a więc są tam darowizny, zamiany na poszerzenie drogi, także wykupy gruntów na poszerzenie drogi. Tych uchwał musiało być tyle, bo są różni właściciele.
Dziękuję Panu Wójtowi. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Zaznaczam, że projekt tej uchwały uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy Czarna. Przystępujemy zatem do głosowania. Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zamianę gruntów położonych w miejscowości Czarna. Również uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos bądź ma jakieś uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zamianę gruntów położonych w miejscowości Czarna. Również uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zamianę gruntów położonych w miejscowości Czarna. Również ten projekt uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są pytania bądź uwagi do tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie nieodpłatnego przejęcia nieruchomości położonej w miejscowości Czarna. Również ten projekt uzyskał pozytywną opinię Komisji Gminy Czarna. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 3/30/2018 Rady Gminy Czarna z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie przejęcia realizacji zadania publicznego od powiatu dębickiego z zakresu utrzymania dróg publicznych w gminie Czarna. Również przedstawiony Państwu na wspólnym posiedzeniu komisji uzyskał pozytywną opinię tychże komisji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie upoważnienia wójta gminy Czarna do zaciągnięcia zobowiązania finansowego na realizację zadania pod nazwą Przebudowa dróg w Przerytym Borze oraz w Grabinach.
Proszę.
Proszę Pan Wójt.
Szanowni Państwo, ta zwiększona kwota jest wynikiem złożonych ofert na przetargu, a więc przetarg otwarliśmy. Ona jest większa niż wcześniej zaplanowaliśmy w budżecie i trzeba zwiększyć do 400, w projekcie budżetu do 420 tysięcy i taka kwota zostanie uwzględniona w autopoprawce i w budżecie na 2020.
Dziękuję Panu Wójtowi. Czy są pytania? Nie widzę. Zaznaczam, że ten projekt uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Przystępujemy zatem do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 18/149/2019 Rady Gminy Czarna z dnia 29 listopada 2019 roku w sprawie przejęcia realizacji zadania publicznego od powiatu dębickiego z zakresu utrzymania dróg publicznych w gminie Czarna. Również Państwu przedstawiony na wspólnym posiedzeniu komisji uzyskał pozytywną opinię. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 16/122/2019 Rady Gminy Czarna z dnia 30 września 2019 roku w sprawie upoważnienia wójta Gminy Czarna do zaciągnięcia zobowiązania finansowego. Również przedstawiony Państwu na wspólnym posiedzeniu komisji uzyskał pozytywną opinię tychże komisji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu, bądź ma jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
11 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 13/99/2019 Rady Gminy Czarna z dnia 30 lipca 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi dębickiemu. Proszę Pana.
Szanowni Państwo, dotyczy to budowy chodnika wraz z powiatem w Jaźwinach. Ta pomoc została udzielona na ten rok. W związku z tym, że budowa zakończy się w przyszłym roku, taką uchwałę podjęliśmy wcześniej, a tą uchylamy, bo w tym roku nie wykorzystamy środków.
Dziękuję Panu Wójtowi za wyjaśnienie. Czy ktoś z Państwa ma pytania bądź uwagi? Zaznaczam, że projekt uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Przystępujemy do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej powiatowi dębickiemu. Również omówiony przez Pana Wójta na wspólnym posiedzeniu komisji. Uzyskał pozytywną opinię tychże komisji. Czy są pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Czarna na 2019 rok. Czy ktoś z Państwa ma pytania bądź uwagi? Pan wójt, proszę.
W tej uchwale ostatniej w tym roku dotyczącą zmian głównie jest korekta dochodów i drobne zmiany Państwo macie.
Dziękuję Panu wójtowi. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos jeszcze w sprawie tego projektu? Nie widzę. Zaznaczam, że projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Przystępujemy do głosowania.
14 za.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest uchwała budżetowa Gminy Czarna na 2020 rok. Projekt uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Wpłynęła również uchwała nr 1/18/2019 z dnia 10 grudnia 2019 roku składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w sprawie opinii o projekcie uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w osobach Alicja Nowosławska-Cwynar, przewodnicząca, Janusz Mularz, członek, Waldemar Witalek, członek. Po rozpatrzeniu projektu uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok, działając na podstawie artykułu 13 punkt 3, artykułu 19 ust. 2, artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o regionalnych izbach obrachunkowych postanawia pozytywnie zaopiniować przedłożony projekt uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok. Uzasadnienie. W dniu 15 listopada 2019 roku wójt Gminy Czarna zarządzeniem nr 105/2019 z dnia 14 listopada 2019 roku w sprawie przedłożenia Radzie Gminy Czarna oraz Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Rzeszowie projektu uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok oraz projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Czarna na lata 2020-2036 przedłożył Regionalnej Izbie Obrachunkowej projekt uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok wraz z uzasadnieniem i materiałami informacyjnymi. Szczegółowość projektu przedłożonego przez wójta Gminy Czarna, uzasadnienie do projektu uchwały budżetowej oraz materiały informacyjne określone w uchwale nr 70/570/2010 Rady Gminy Czarna z dnia 27 września 2010 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej Gminy Czarna podjęte na podstawie artykułu 234 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, przesłany do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie projekt uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok wraz z uzasadnieniem i materiałami informacyjnymi odpowiada powyższym wymogom. Skład orzekający stwierdza, że przedłożony projekt może stanowić podstawę do uchwalenia przez Radę Gminy Czarna uchwały budżetowej na 2020 rok. Biorąc pod uwagę powyższe ustalenia oraz całokształt materiałów przedłożonych przez wójta Gminy Czarna, skład orzekający postanowił wydać opinię jak w sentencji. Od uchwały składu orzekającego służy odwołanie do pełnego składu Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w terminie 14 dni od doręczenia uchwały. Podpisana przewodnicząca składu orzekającego Alicja Nowosławska-Cwynar. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu uchwały budżetowej Gminy Czarna na 2020 rok?
Nie widzę. Przystępujemy zatem do głosowania.
Projekt został pozytywnie zaopiniowany.
Mówiłam już.
14.
Dziękuję. 14 głosów za.
Może ja
Uchwała podjęta jednogłośnie.
dwa zdania.
Proszę, pan wójt.
Chciałbym Państwu podziękować za przyjęcie tej uchwały. Myślę, że wspólnie będziecie mi pomagać, aby ten budżet został zrealizowany. Dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna. Również mam przed sobą uchwałę nr 1 przez 25 przez 2019 z dnia 10 grudnia 2019 roku składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w sprawie opinii o projekcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna na lata 2020-2036. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w osobach: Alicja Nowosławska-Spynar, przewodnicząca, Janusz Mular, członek, Waldemar Witalek, członek. Po rozpatrzeniu projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna na lata 2020-2036, działając na podstawie artykułu 13 punkt 12 z dnia 7 października 1992 roku o regionalnych Izbach Obrachunkowych w związku z artykułem 230 ust. 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych postanawia pozytywnie zaopiniować projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna na lata 2020-2036. Uzasadnienie. W dniu 15 listopada 2019 roku wpłynął do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w formie dokumentu elektronicznego projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna wraz z załącznikami, wieloletnią prognozą finansową wraz z prognozą kwoty długu na lata 2020-2036, wykazem przedsięwzięć, objaśnieniami wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej. W dniu 15 listopada 2019 roku w zarządzeniu nr 105 przez 2019 z dnia 14 listopada 2019 roku wójt gminy Czarna przekazał do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie projekt uchwały budżetowej gminy Czarna na 2020 rok. Skład orzekający dokonał oceny projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna na lata 2020-2036 pod względem zgodności z prawem, ze szczególnym uwzględnieniem zapewnienia przestrzegania przepisów ustawy o finansach publicznych dotyczących uchwalania i wykonywania budżetu w latach następnych, na które zaciągnięto zobowiązania.
Analiza treści opiniowanego dokumentu wykazała, że projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej został opracowany zgodnie z wymogami określonymi w artykule 226 i 227 ustawy o finansach publicznych. Zgodnie z dyspozycją artykułu 229 ustawy o finansach publicznych wartości przyjęte w wieloletniej prognozie finansowej i projekcie uchwały budżetowej na 2020 rok Gminy Czarna powinny być zgodne co najmniej w zakresie wyniku budżetu i związanych z nim kwot przychodów i rozchodów oraz długu jednostki samorządu terytorialnego. Kwota długu gminy Czarna planowana na koniec 2020 roku wyliczona po przyjęciu planowanych wartości wykazanych w sprawozdaniach budżetowych za trzy kwartały 2019 roku wynosi 22 951 134 zł. W wieloletniej prognozie finansowej kwota długu gminy Czarna planowana na koniec 2020 roku wyliczona została z uwzględnieniem szacowanych wartości wykonywanych na koniec 2019 roku i wynosi 24 599 134 zł. Kwota długu wyliczona została przy uwzględnieniu kwoty przychodów z tytułu kredytów i pożyczek 5 932 634 zł, wyższej o 2 648 000 oraz kwotów rozchodów 10 705 057 zł, wyższej o 1 milion złotych ustalonych postanowieniami uchwały nr 17/142/2019 z dnia 30 października 2019 roku w sprawie zmiany budżetu gminy Czarna na rok 2019. W związku z tym kwota długu wyliczona z uwzględnieniem szacowanych wartości wykonywanych na koniec 2019 roku ujęta w projekcie wieloletniej prognozy finansowej może zostać uznana za realną. Projekt uchwały budżetowej i projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna przewidują w 2020 roku dochody ogółem w wysokości 59 195 387 zł, z tego dochody bieżące 58 460 334 zł, dochody majątkowe, w tym ze sprzedaży dochody majątkowe 735 053 zł, w tym ze sprzedaży majątku 366 tysięcy. 2. Wydatki ogółem w wysokości 58 847 021 zł 93 grosze, z tego wydatki bieżące 55 832 368 zł 93 grosze, wydatki majątkowe 3 014 653 zł. Budżet zamyka się z nadwyżką w wysokości 348 365 zł 7 groszy, przeznaczeniem na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczek w kwocie 348 365 zł 7 groszy, przychody ogółem w wysokości 1 403 000 zł, rozchody ogółem w wysokości 1 751 365 I 7 groszy. W projekcie uchwały została zachowana relacja z artykułem 242 ustawy o finansach publicznych. Planowane wydatki bieżące objęte okresem wieloletniej prognozy finansowej zostały pokryte dochodami bieżącymi. Zgodnie z artykułem 243 ust. 1 ustawy o finansach publicznych organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego nie może uchwalić budżetu, którego realizacja spowoduje, że w roku budżetowym oraz w każdym roku następującym po roku budżetowym relacja łącznej kwoty przypadających w danym roku budżetowym. 1. Skład rat kredytów i pożyczek, o których mowa w artykule 89 ust. 1 punkt 2 do 4 oraz artykuł 90 wraz z należnymi w danym roku wydatkami bieżącymi na obsługę zobowiązań, o których mowa w artykule 89 ust. 1 artykuł 90, w tym z odsetkami od kredytów i pożyczek. 2. Wykup papierów wartościowych emitowanych na cele określone w artykule 89 ust. 1 punkt 2 do 4 oraz artykule 90 wraz z należnymi w danym roku wydatkami bieżącymi na obsługę zobowiązań wynikających z papierów wartościowych emitowanych na cele określone w artykule 89 ust. 1 i artykuł 90, w tym odsetkami i dyskontem od tych papierów. 3. Spłat rat zobowiązań zaliczanych do tytułu dłużnego, o których mowa w artykule 72 ust. 1 punkt 2 innych niż określone w punkcie pierwszym z wyłączeniem rat zobowiązań określonych w artykule 91 ust. 3 punkt 1 wraz z należnymi w danym roku wydatkami bieżącymi na obsługę zobowiązań zaliczanych do tytułu dłużnego, o którym mowa w artykule 72 ust. 1 punkt 2 innych niż określone w punkcie pierwszym. Potencjalnych spłat kwot wynikających z udzielonych poręczeń oraz gwarancji do planowanych dochodów bieżących budżetu przekroczy w latach 2020-2025 średnią arytmetyczną z obliczonych dla ostatnich 3 lat relacji jej dochodów bieżących powiększonych o dochody ze sprzedaży majątku oraz pomniejszonych o wydatki bieżące do dochodów bieżących budżetu. W latach 2026 do 2036 średnią arytmetyczną z obliczonych dla ostatnich 7 lat relacji jej dochodów bieżących pomniejszonych o wydatki bieżące do dochodów bieżących budżetu. Prognozy kwoty długu gminy Czarna na 2020-2036 stanowiącej część projektu wieloletniej prognozy finansowej wynika, że spłata zobowiązań z tytułu zaciągniętych oraz planowanych do zaciągnięcia kredytów i pożyczek długoterminowych począwszy od 2020 roku po zastosowaniu w latach 2020-2031 ustawowych wyłączeń, o których mowa w artykule 243 ust. 3 do 3b ustawy o finansach publicznych wynosi w 2020 roku 6,37% przy maksymalnym wskaźniku 10,5%. W 2021 roku 6,69% przy maksymalnym wskaźniku 10,03%. W 2022 roku 6,47% przy maksymalnym wskaźniku 8,28%. W 2023 roku 6,49% przy maksymalnym wskaźniku 8,54%. W 2024 roku 6,57% przy maksymalnym wskaźniku 9,04%. W 2025 roku 6,3% przy maksymalnym wskaźniku 9,74%. W 2026 roku 5,71% przy maksymalnym wskaźniku 11,26%. W 2027 roku 5,51% przy maksymalnym wskaźniku 11,52%. W 2028 roku 5,33% przy maksymalnym wskaźniku 11,81%. W 2029 roku 5,3% przy maksymalnym wskaźniku 12,01%. W 2030 roku 4,68% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2031 roku 3,61% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2032 roku 3,11% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2033 roku 2,16% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2034 roku 2% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2035 roku 2,44% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. W 2036 roku 2,36% przy maksymalnym wskaźniku 12,1%. Z powyższych danych wynika, że nie zostanie przekroczony wskaźnik określony w artykule 243 ustawy o finansach publicznych. Skład orzekający stwierdza, że projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna może być podstawą do uchwalenia przez Radę Gminy Czarna uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna na lata 2020-2036 po wprowadzeniu opisanych poniżej zmian. 1. Dostosować należy zapis paragrafu 2 uchwały do zapisów załącznika nr 2 w zakresie kwoty upoważnienia dla wójta gminy Czarna do zaciągnięcia zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć w 2021 roku. 2. W załączniku nr 2 wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej dostosować należy kwoty limitu zobowiązań dla przedsięwzięcia pod nazwą Budowa Parku Rekreacyjno-Sportowego w Gołaczowej. Limit zobowiązań maksymalnie może być równy wydatkom zaplanowanym na lata 2021 w przypadku podpisania umowy na realizację wymienionego przedsięwzięcia uznać należy, zobowiązanie zostanie zaciągnięte, a co za tym idzie, limit zobowiązań wynosi 0 zł. Mając na uwadze całokształt przedłożonych materiałów, skład orzekający postanowił wydać opinię jak w sentencji. Od uchwały składu orzekającego służy odwołanie do pełnego składu Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w terminie 14 dni od dnia doręczenia uchwały. Podpisano przewodnicząca składu orzekającego Alicja Nowosławska-Cwynar. Ponadto na wspólnym posiedzeniu komisji projekt w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Czarna uzyskał pozytywną opinię tychże komisji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
14.
Dziękuję. 14 głosów za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Wyczerpaliśmy punkt piąty dzisiejszych obrad. Przechodzimy do punktu szóstego. To są wolne wnioski. Kto z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Zamykam zatem obrady 20. sesji Rady Gminy Czarna. Dziękuję Państwu za udział.